Siemaneczko, ja jestem aseczeQ i lecimy sobie z CS-em. Dzisiaj sobie trochę poskaczemy, bo to jest mapa, w której trzeba skakać. I zaczynamy od startu. Są różne miejscówki na mapach, łatwiejsze, mniejsze i będziemy sobie... Jeszcze nie przeszedłem. I właśnie to jest skok na okno na Mirażu z Gali, więc... Dobra, no ruszyłem się. Tak. Ej, ale czekamy na siebie, czy nie czekamy? Okej, to teraz ja lecę. To możemy tak zrobić. I tu właśnie są takie skoki. No nie, dobra, ja wiem już, co źle robię. Takie właśnie tu są skoki. Wow, dobra. I będziemy sobie z Makadeo ćwiczyć. Wow, dobra. O, dobra, udało mi się. Teraz jest z okna na leder. No. Jest! No, ja se pójdę tu już. Odsuń się. Ale dobra, mam... Nie! No, tu spadłem. No, niedobrze. To jest zbagowane jakieś to okno jest. Poczekajcie, bo tutaj jakieś problemy techniczne. No, tam się nie da wskoczyć. No, widzisz? Nie da się tam wskoczyć. No, kucam. Idź. Idź sobie. Co to jest? A, to easy. No, ale aż tak nie panikuj. Kurde, teraz się poślizgnąłem. Dobra. Tak się kuca, tak się kuca. Oho. Teraz nieciekawy skok, ponieważ tu...
Jest trochę problematyczny jest. Ale było blisko. Jak chcecie takie jakieś mapki podobne lub mniej podobne, to piszcie w komentarzach i zostawcie łapkę w górę, bo jak będzie też dużo łapek w górę, to poczekaj, nie. A jeszcze nie tracimy, no, albo okej, tak też można. I lecimy na tę mapkę, tak, okej, back to lobby, okej. Lecimy na ten poziom, bo możemy wszystko od początku zrobić, ale chcielibyśmy wszystkie przejść. Gdzie? Nie tu, tu. Okej, jesteś. Dobra. Jak chwilę się pomęczymy i nam to w końcu nie wyjdzie, to chyba skipniemy to. Albo zrobimy jakieś cięcie, albo timelapsa zrobię. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie tutaj z tym naszym skakaniem. Dobra, nie, weź pójdź tu. Tak mniej się leci. No, fajnie, że spację kliknąłeś. O, fajnie, że ja spację kliknąłem. A poczekajcie, bo ja filmu nie opublikowałem jeszcze na wczoraj. Publiczny, ustaw jako premierę, opublikuj. Dobra, nieważne. Już film opublikowywany w trakcie nagrywek. Dobra, już wleciał film na kanała z Fortka wczoraj. Zapewne już go widzieliście. Ej, dobra, jak zrobić ten skok? Hint, nie, to nie hint. Nie, dobra, robimy to jeszcze. Wyszło ci, kurde. No. Ej, a z boostem? Jakbyś mnie boostnął? O! Nie tak, ale ja nie wiem, czy na ten koniuszek skakać drzwi, czy... Nie, weź, idź. Mamy to. Trudno, że słuchawkami walnąłem. Teraz tu mam wskoczyć? Tu mam wskoczyć teraz? Nie da się. A! Dobra, było blisko, ale ja myślałem, że... No to kurde... Źle mi powiedziałeś to wszystko przez to. Dobra, ja jakoś tak poleciałem po prostu, poczekaj, no leć.
Dobra, jest to wykonalne. Pierwszy raz w życiu mi się to udało, ale jest. Tą mapkę przeszliśmy do tego poziomu, dalej nam się nie udało, więc wiecie. Więc to może być różnie. Szósta minuta odcinka. Wystarczy, że jedna osoba, myślę, że przejdzie. Żeby też nie przynudzać, chyba że... Nie no, nie no, trzeba zaliczyć poprawnie poziom. Ja to tego w końcu nie zaliczyłem. Aj, jajej, było blisko. Dobra, o, dobra, dzięki. Nie no, znowu było blisko. Okej, dobra. No, nie, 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 jeszcze kilka prób. I wracamy za chwilkę. Dobra, jesteśmy z powrotem i teraz to wyjdzie mi za pierwszym razem. Nie, jednak nie. Ale było bardzo blisko. Było bardzo blisko. I nie wiem, czemu nie chce mi to wyjść po raz drugi. Mamy to. Ale tu się da wskoczyć? A, na lampę. Dobra, kozaczek, dobra. To ty możesz skipnąć i lecimy dalej. No, tu jest taki dziki skok. No, jeden z najtrudniejszych. Ale mi raz wyszedł, raz mi wyszedł. W sensie do tej mapy sprawdzaliśmy, bo ten, powiedziałem tak. Faktycznie do tej mapy sprawdzaliśmy, dalej nie graliśmy, to już na 100%. Następnych... Dobra, idź już! Na tym rogu trzeba. Tutaj. Widzowie, tutaj, o, na tym czymś trzeba się zatrzymać. Może kiedyś te skoki będą nam za pierwszym razem wychodziły. Czemu ja prosto skoczyłem? Dobra, nieważne. O! Ojoj. Dobra, mamy to. Teraz ten skok mi się wydaje, że w miarę prosty. Ale stąd. Dobra. Przyszedłeś? Nie. A ja prawie przyszedłem.
O, ty masz to? Okej, ja też teraz mam, no. Na murek. To jest na jakiej mapie? To jest na Mirażu. Chyba. Tak, to jest mid mirażowy, no. No, dobra, skacz. A. Nie no, dało się wyjść, kurde, już wychodziłem. Chłopco nie może się powstrzymać, żeby... Chłopco nie może się powstrzymać, żeby aseczka zabić. Dobra, let's go. Już. Już połowa prawie. Dobra, trzeba na ten róg wskoczyć. Poczekaj, spadam. No. O, tu se stanę, no. Jak? Byłem blisko. Ale tu jakoś dużo się rozpędzać nie trzeba, wystarczy... Ale ten skok jest możliwy w ogóle? Tak mi się wydaje, że jest trochę trudny. Poczekaj. A, spacja. Dobra, myślę, że ten poziom przejdziemy w dzisiejszym odcinku i druga połowa będzie w jakoś innym. Myślę, chociaż teraz będą chyba trudniejsze poziomy. To może jeszcze jeden, bo jest już 11 minuta filmu, więc nie chcę też jakoś tego na siłę przedłużać. Ten skok jest taki dziki. <clears throat> Ale jak wszystkie do tej pory zrobiłem. Wszystkie do tej pory zrobiłem. I ten też prawie zrobiłem. Dobra, za niedługo widzowie te wszystkie skoki będziemy mieć w małym palcu. Ja wam mówię. No, a! Jejku, prawie wpadłeś. A ja prawie stanąłem w tym miejscu, dobra. Let's go. Nie, nie skipujemy, najwyżej z ten. W następnym odcinku. Poćwiczymy sobie chwilę i w następnym odcinku to zrobimy. 12 minuta właśnie się zaczęła, skończyła. No, myślę, że 15 minut będzie git. Dobra, jak chcecie więcej takich mapek, takich albo podobnych, to dajcie znać. Łapkami! I byłem blisko. Ej, spadam, no.
No tak. Okej. <laughs> Okej, dobrze. Jest też możliwość, żebyśmy zagrali jakieś mapki fabularne z botami, więc jakbyście chcieli też takie, to piszcie. Dobra, let's go. No to jest dość, dość trudne. A ja też patrzę, czy nie lepiej? Nie, takim... Też nie, trochę krzywo poleciałem. Mamy... Nie, co? Trzeba zbić trochę tą krawędź, żeby łatwiej było w to wskoczyć. Dobra. Dalsze nasze wzmagania w tych skokach. Zobaczycie chyba... Nie, dobra, jeszcze półtorej minutki popróbujmy do końca tej gierki. I myślę, że powinno któremuś z nas się udać. To nie jest chyba aż takie trudne. Poczekaj. Albo z tego. Nie, z tego to będzie za daleko. No właśnie próbuję. No właśnie się zastanawiam, ale trochę to może być problematyczne. Poczekaj. Jakieś kucnięcie. Cokolwiek. Więc dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak tak, zostawcie łapkę w górę. Sokole oko, 100% strzałów głowy. Następne nasze wzmagania będą jutro albo w najbliższym filmie z CS-a. Chyba że jakiś inny wrzucimy. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.